Siemanko, z wami to ja, Damian O P dwa dwa jeden, a dzisiaj jest gość specjalny i chciałem, żeby ten gość specjalny oczywiście yy, się przywitał. Raz, dwa, natychmiast jak potrafi, to się przywitaj.
Cześć, to ja Bartek Sachelski.
A w dzisiejszym odcinku będzie kontynuacja serii, co nagrywałem yy, na mapie Świętokrzyska Wieś V jeden. I chciałem poinformować was, że to jest drugi sezon. W pierwszym sezonie posiadałem krowy, a w drugim sezonie będę posiadał yy, świnie. Bo ponieważ ze świnie se nie używał, nie, korzysta, nie korzystałem, nie używałem, tylko je pomijałem. Tylko na goralach oczywiście świnie używałem, bo ponieważ tam zajebiste, fajne gospodarstwo pod mój klimat. Udało autorowi odwzorować. Jest dlatego dumny, zadowolony, że pod mój klimat był. I Bartek, co porabiałeś dzisiaj? Bartek, co porabiałeś dzisiaj? Opowiadaj.
Zacząłem po psa jechać.
A gdzie jechałeś po tego psa? Proszę się tłumacz.
Pod Warszawą.
A jaka to rasa psa?
Co, babciu? Byłeś. Odzywaj się! M- mówię do babci. Babciu, nie odzywaj się!
X D.
Halo, babciu. Co robisz? Nie odzywam się, powiedz. Śpisz? Powiedz, śpisz? Śpisz?
<laughs> Babcia dokuca Bartek. Bartek dokuca swojej babci. X D. Lol. A w dzisiejszym odcinku widzowie będzie ten prezentacja maszyn i prace y, polowe tutaj. I będzie orka w dzisiejszym odcinku, bo mamy program na y, mod y, season. Y, mod, który, y, który to jest cztery para roku mod. Ale to będzie nowy sezon, to nie będzie y, nowy sezon i będzie kontynuował, y, że będzie odcinek pierwszy. Nie cały czas tak samo będzie y, szło. Y, sąsiad to ten sam będzie, tylko też będzie miał nowe maszyny, bo tamten y, poprzedni save mi się usunął i postanowiłem zrobić nowy sezon y, na y, Świętokrzyskiej.
Chodźmy, to jest chyba polskie, yy, polskie gospodarstwo, jakoś tak pamiętam, albo polskie rolne gospodarstwo, jakoś tak seria się nazywała. Ale będę grał, tam rozwijałem się średnimi i dużymi maszynami, a tutaj będziemy małymi maszynami się rozwijali. I, i będę posiadał świnie, a sąsiad będzie mi przyjeżdżał kombajnem na żniwa. To po prostu chcemy, żeby trochę inaczej było. Po pierwszym sezonie miał, yy, miałem właśnie kombajn, a za, za pomoc po prostu on, on mi przyjedzie, bo ja o, u niego właśnie y, ośnieżałem właśnie y, gospodarstwo, bo był odcinek. To będzie kontynuacja tego samego numerku, jak jest odcinek y, piąty, nie piąty, sorry, przepraszam, jest odcinek piętnasty, będzie szesnasty, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty, nie, po prostu se, sezon drugi, odcinek pierwszy, nie, to będzie trochę inaczej. Będzie inaczej to wyglądało, żeby dla was fajnie to się oglądało. E, prezentacja maszyna szybkiego. E, maszyny wziąłem po prostu z ModHuba, po prostu żeby e, lagów nie było. Ale na live'ie e, robiliśmy e, godzinnego live'a po to, żeby e, poogarniać sobie maszyny i żeby widzowie doradziły maszyny, które nie lagują. Ja nagrywam ten odcinek, ja skończyłem live'a, bo ponieważ na live'ie ustawiałem maszyny. Tutaj mamy rozsiewacz nawozu, moja chałupa, śmietniki, huśtawka. Tutaj mamy nazwa Stary Skibowy Unia, yy, Hasiak. Taka typowa zawsze będzie na każdej u mnie serii, bo ponieważ to uniwersalna, uniwersalny siewnik na serię. A tutaj się otwiera i tu są yy, yy, takie, że tu się puszcza świnie. To fajnie. Tutaj mamy y, op, y, taką oborę, chyba stodo, chyba stodołę. Tutaj też jest stodoła. Tam jest, tam była stodoła y, z taką, że drabinę możemy sobie postawić i wejść tam na górę i wrzucać sobie snopki tam na górę, y, żeby wyglądało realnie. A tutaj będę zboże wysypał, albo wybuduję silos, jak będziemy stać. Albo tutaj będziemy parkowali maszyny, żeby, żeby podczas zimy nie stały. Gospodarstwo posiada błoto. Tutaj mamy autosankę. Tutaj mamy opryskiwacze. Niektóre maszyny będę musiał oczywiście sąsiadowi wysłać, czyli linka po prostu, czyli Tomkowi właśnie. Będę musiał poszukać link i wysłać mu.
Raz do czasu to sąsiad będzie yy, właśnie występywał na tych odcinkach. Yy, właśnie na dzisiaj ja będę nagrywał, a sąsiad raz do czasów, jak będzie miał czas, jak będzie mu się chciało, to, to se na filmie wystąpi. Tutaj miało być na palecie, ale to jest widzowie właśnie talerzówka. Tutaj mamy paliwo, metemiarkę, wiadro. Tutaj mamy wiatę na kombajn, albo jakieś maszyny tu będziemy parkowali, zobaczymy. Na razie, yy, oho, zamknąłem sam siebie tutaj. Na razie niech na podwórku stoją, bo jest na razie ciepło. Tutaj mamy pa, yy, ten, jak to się mówi? Chlewnię świniami. Bartek, żyjesz tam?
Tak.
Tutaj możemy wodę sobie dawać i zreć świniom można dawać, a tutaj będziemy parkowali beczko, wóz i rozrzutnik, takie typowe do świń. A tutaj wy, wyjazd awaryjny, ale kiedyś w przyszłości tutaj to się postawi bramę, żeby cyganie nie ukradli coś z gospodarstwa. Tutaj mamy y, obornik o świń. Tutaj nawozy, hydrant. Yy, dobra. O tym już mówiłem, o tej drabinie już mówiłem. Tutaj mamy też ładne chlewnie, chlewnie. Tutaj są świnie, ale świnie są na... Dobra, chlewnie mam trzy. Jed, chlewnia na zewnątrz, chlewnia od tutaj tam na wprost i chlewnia tutaj tam gdzie ja stoję. A tutaj otwieram sobie po to, żeby y, pokazać wam traktory, jakie będę posiadał. Y, jak się uda nagrać kolejny odcinek, zrobię wjazd na farmę do Tomka Selczyka. Tutaj mamy Zetor czterysta pięćset jedenaście, wersja leśnica, bo ponieważ kiedyś to się jeździło do lasu właśnie i wycinało drzewa, a teraz y, dla ozdoby tak zostało. Teraz już się nie jedzie do lasu, bo ponieważ że teraz trzeba mieć y, zgodę y, państwową. Jak wytnę las, to będę miał karę, po prostu będę musiał bulić za mandat. A jak ja nie zapłacę za mandat, to mogę mieć komornika. Bartek, umarłeś?
Nie.
Chciałem widzowie poinformować, że Bartek umarł na live, bo ponieważ się nie odzywa. Bartek, y, opowiadaj y, właśnie o autobusie, jakim autobusem oczywiście jechałeś.
Raz, raz, natychmiast. Masz mówić, jakie autobusem jechałem. Minibusem, opowiadaj.
Mm, ja jeździłem linią sto dwadzieścia cztery.
A ty gdzie jechałeś, Bartek?
Mm, do na Okęcie.
A z Okęcia potem gdzie jechałeś?
Do P K P może.
A jakie P K P? Proszę się pochwal. Karcher do mycia maszyn.
Mm, to jest minibus, z placu Zawiszy jeździ.
A dokładnie jaka linia?
Przy torach Ibis.
To fajne. Jaki twój, Bartek, ulubiony autobus? Co się pochwal. A tutaj nasiona mamy. I nawozy. Też będę kupywał nasiona. Jaki jest twój ulubiony, Bartek, yy, autobus? Marka podaj, poproszę.
Solaris.
A dokładny model Solarisa?
Urbino.
No spoko, fajny. Yy, Ursus sto sześćdziesiąt trzy P. Taki traktorek po prostu. Szukałem traktorka jakiegoś, żeby nie lagował. Właśnie wyłączyłem O B S-a. Bo ponieważ że traktor znalazłem i z widzami porozmawiałem o, o życiu, co dzisiaj porabiałem. Yy, właśnie, jak ja nagrywam, to z przemęczenia nagrywam. Sorry, przepraszam. On nie laguje, on jest spoko, bo on jest od Patryka nie? I fajnie nim się jechało ze skupu. Nie ze sklepu, tam gdzie się kupuje maszyny, nie skup. Skup jest tam, gdzie się sprzedaje zboże. Ten i ten będę miał na gospodarce. A dobra, ja muszę Ursusem dzisiaj wyjechać, bo będę dzisiaj małe pole orał. Tamte pola w pierwszym sezonie, co miałem za gospodarstwem, to już ich nie będę miał, tylko teraz tutaj będę miał. Teraz tak sobie postanowiłem, żeby było. I niektóre pola y, wezmę, które miałem w pierwszym sezonie, które mi się uda i, i muszę sobie przypomnieć, jakie były. Bo na mną nie siedziałem. Nie siedziałem na tym serwie dopiero dzisiaj, bo usunął mi się, bo ponieważ kliknąłem farminga i wszystkie mody mi się pokasowały. Nie wiem, nie wiem jakim cudem, ale automatycznie mi się to zrobiło. Kliknąłem farminga, brak odpowiedzi, wywaliło mnie na pulpit, klikam jeszcze raz, patrzę, modów nie ma.
Kiedyś tak też oczywiście miałem, ale okazało, że aktualizacji nie miałem, że automatycznie mi aktualizacja mi się usunęła i musiałem jeszcze raz instalować y, czterdzieści minut aktualizacji, bo ponieważ no, że to dużo waży i trzeba po prostu cierpliwym być. Bartek, jaki jest twój ulubiony traktor?
Ursus i Case.
A Ursus jaka wersja? sześćdziesiąt, trzydzieści, pięćdziesiąt pięć,
Ursus C trzysta sześćdziesiąt.
trzy P, trzy, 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 cztery, trzy P G? Nie, nie. Ja mam y, trzy, trzy P K jest, cztery P. cztery P też jest. Bartek woli zwykłego normalnego. Y, da się to otworzyć? Tak. Bo ja oczywiście <laughs> o tym zapomniałem, że, że takie coś posiadam. Co za wstyd. Podniosłem? Tak, bo ten pług jest y, trochę zbugowany, bo ponieważ że będę chciał normalnie nim jechać, to tak nie będzie działał, jak będę musiał wtedy pracownika uruch- uruchomić, po to, żeby pług działał. Tak, na... Tak działa po prostu ten pług. Nie wiem jak ten pług, nie wiem jak to po prostu wytłumaczyć widzom. O, mi też zen, zdenerwowany był, jak ze mną grał na y, Rolniczkowo V jeden. E, teraz to działa. Ale prawdopodobnie może raz działa, raz nie działa.
Jezus.
Albo jakiś inny pług, który działa, raz nie działa. Raz do czasu coś może zadziałać. Może jakiej, y, y, jakiej y, bu, ługi bugi jakieś, jakie. Może raz działa, raz nie działa.
Zdecydowanie autobusy C
Co ja tu będę siał? Y, ten prawdopodobnie chyba y, kartofle tu zasieję. Pola się nie da połączyć, bo ponieważ jest taka trawa, co jej się nie da usunąć. Dobra, widzę cały czas y, orkę robię. Było cięcie, bo ponieważ gość specjalny y, przyszedł do pokoju, żeby protu ubranie zanieść. Bo ten gość specjalny sprzątał ubrania. Jak się prania, jak się pranie robi, to się po prostu oczywiście się sprząta. Żeby z syfu nie było i żeby robaki się nie zaległy. U Bartka Zacharskiego to oczywiście robaki zaległy, bo Bartek nie sprzątał i przez te robaki musiał Bartek remont zrobić. Remont zrobił, bo ponieważ miał usyfiony, usyfiony dom, brzydki, nieładny i musiał mieć nowy dom.
Nie wiem dlaczego, ale w komentarzach możecie się zapytać Bartka, to Bartek wam odpowie w kolejnym odcinku. Jak zostawi ta dziesięć łapek w górę po to, żeby Bartek Zacharski był F S siedemnaście. Bartek, jesteś tam?
Jestem.
Opowiadaj, jak tam u ciebie i co robiłeś dzisiaj?
Byłem po pieska.
Całym, pełnym i całym zdaniem.
Zacząłem jechać po pieska i zacząłem odebrać.
Od początku do końca. Za krótko powiedziałeś. Nie wolno, nie wolno Bartek krótko gadać, bo ponieważ widzowie pomyślą, że chcesz ich uśpić. Oni chcą, żeby pobudził ich. A ty jesteś, Bartek, od tego, żeby uśpić widzów. Yy, przyznaj się, czy to prawda jest.
Bąka puściłeś!
Ja? Ja...
Nie.
Ja nie, ja nie puszczałem bąki, bo po nie, jak ja chcę bąka puścić, to biegnę do kibla. Bo z przyzwyczajenia jakoś tak robię. Jak live'a robię, to nie idę, bo mi się nie chce, bo ponieważ widzowie są ważni. Teraz ty, Bartek, mów. Miałeś coś powiedzieć mi.
W, coś będę mówić.
To mów. Raz, raz.
Dalej.
Mów, bo nie mam czasu.
Wakacyjne pierdolenie to jestem na basenie.
Tylko to miałeś mi powiedzieć?
Nie.
Wstydź się. Tak brzydko się nie mówi. Z dupy pewnie mu się urwa, urwał się ten tekst i tak mu się po prostu powiedziało się. Tak? A masz kulturę osobistą, Bartek? Głuche. I nienormalne. <laughs> X D. Ja mówię oczywiście o Bartku, jaki jest w stosunku do mnie. Oho, chyba coś Bartek pił dzisiaj. Bo ciekawka go bierze. Chyba się zakopałem. Ojej. Bartek, chyba ja się zakopałem Ursusem. Bo jakiś problem mam. Będę musiał yy, wyjechać nim. A co, a co kursuje? Wyjechałem już, widzowie. Pług odczepiłem i, i wydostało się, bo pług się zablokował. A, a mu Bartek, co powiedziałeś przed chwilką? Natychmiast.
Mówiłem, przed chwilą mówiłem, kursuje w soboty, niedzielę i święta i w dni robocze ma być od poniedziałku do piątku.
A co?
Autobusy.
A jakie?
Linia numer sto dwadzieścia cztery.
A jaka jest twoja ulubiona linia, Bartek?
Ty, u, moja ulubiona też linia sto dwadzieścia, też linia numer sto dwadzieścia cztery.
A jakie przystanki?
Okęcie.
Wszystkie przystanki wymień, jakie ta linia ma.
Wszystkie są Okęcie i Paluch.
A jakie jeszcze po, poboczne są?
Olszowa.
I co jeszcze?
Przelotna.
Co jeszcze?
Na skraju.
Co jeszcze?
Szyszkowa.
Co jeszcze?
Stoicka, Stoicka.
Co jeszcze?
Zobaczę.
Dobra, i masz wszystko przeczytaj, Bartek. O Rasińskiej zapomniałeś jeszcze. Pa, yy, ładnie. Dalej to to myślę, język się plącze przez Bartka. Ale yy, już ciemno się powoli robi. A ja tutaj będę ziemniaki siał. Bo sąsiad będzie miał yy, yy, siewnik do ziemniaków, on po prostu... Sąsiad będzie miał siewnik do ziemniaków, to mi, mi, yy, mi pożyczy.
Ja,
A teraz to Bartkowi tam powiedzieć.
ja będę mówić. Parkuj jest Aleja Krakowska, Szyszkowa, Stoicka, na skraju, Olszowa, Rybna, Okrężna, Przelotowa, Ogrody Działkowe na skraju, Schronisko dla zwierząt, Ogrody Działkowe Paluch i Paluch.
A teraz od tyłu.
Droga powrotna. Pa, uwaga, zaczynamy. Chyba może być Paluch, Ogrody Działkowe Paluch, Schronisko dla zwierząt, Ogrody Działkowe na skraju, Przelotowa, Okrężna, Rybna, Olszowa, na skraju, Stoicka, Szyszkowa, Parkuj i jest Aleja Krakowska.
A twoja ulubiona linia tramwajowa, Bartuś?
Linia numer siedem, linia numer siedem.
A gdzie numer linia siedem zapierdala? Yy, pod, yy, na jaki przystanek?
Do Okęcia też.
A jakie są yy, linie tramwajowe na Okęciu?
siedem, dziewięć i piętnaście.
A kiedyś jakie były?
Zobaczę, jak były kiedyś.
To się pochwal, jakie kiedyś były.
Tramwajowe.
Stare.
Linie, linie, tramwaj.
Takie, co już nie jeżdżą na Okęciu. Ale kiedyś jeździły takie linie. Ja coś pamiętam, ale nie mogę sobie ni chuja sobie przypomnieć. Co to?
Tylko są trzy linie.
A kiedyś, w dwa tysiące siódmym, dwa tysiące piątym, jakie jeździły?
Starej linii.
Stare linie parku, y, Okęcie. Parku jest Aleja Krakowska X D.
To już, to już na dziś wszystko.
Ale... Uh. Już nie, nie ma?
Są tylko trzy.
A siódemka jeździ?
Jeździ.
Yy, a pamiętam, że jeździła u, ósemka. A ósemka?
Ósemki nie ma.
A wiesz, że kiedyś jeździła ósemka? Nie jestem pewny, ale prawdopodobnie strzelam. A jakim autobusem można dojechać do Michałowic?
Yy, autobusy nie jeżdżą po tych Michałowicach koło mnie.
A mogłem, a może być busik. L jeden albo L dwa.
Jak łopata mówisz?
Jak łopata?
Tak.
A jak, a jak to się mówi?
L jeden i L dwa.
L jeden, L dwa. Jechałeś takim autobusem?
Tak.
Busem? A jak, jaką linią jechałeś?
Po, potem Raszynie L jeden.
L jeden gdzie jedzie?
Do Pruszkowa.
A kończy trasę?
Kończy trasę na Okęciu.
A kiedyś?
A kiedyś już nic.
A kiedy to się zatrzymywał y, na stadion? Stadion Raszyn. Kiedy tam się zatrzymywał? Wiesz?
Tak.
A, a tam do dzisiaj jest opuszczony przystanek. Vloga by chyba będzie Bartek chciał. Tak czy nie?
Budynek. Tak.
A kiedy?
Co?
Chcesz vloga z opuszczonego przystanku?
Budynek każdej stacji Wawer, koleja Żeromska.
Ale było to. Nie wiem, widzowie, czy jeszcze właśnie będę... Zobaczymy, czy sąsiad po prostu co do, do, co do ofiarowania będzie miał jakiś yy, yy, sadzarkę do ziemniaków. Zob- zobaczymy, jaką ma, bo na razie go nie ma.
Dajcie minutę. Dajcie minutę.
Bo pojechał y, załatwić sprawy y, pick-upem. A ja samochodu nie mam, bo po co mi samochód, ja zapierdalaję rowerem najlepiej. Ekologicznie. Teraz ty, Bartek, powiedz zapierdalaję. Przepraszam widzowie, ale nie naśladuj ta tak brzydko, bo ponieważ to tylko y, pod film. Tak mówimy. Po to, żeby był klimat.
Jeszcze raz, proszę powiedzieć.
Napierdalają.
A gdzie?
Mm, wszyscy.
A gdzie dokładnie? Może Bartek wytłumaczy mi.
Be, napierdalają do Pruszkowa.
<laughs> Jestem z ciebie, Bartek, dumny, zadowolony. Widzowie, Bartek sam się nauczył od rodziców, a ja i gdzieś w okolicy usłyszałem i, i tak mi w głowie utk- utknęło i zapamiętałem i tak w życiu mi się zdarzyło. Co mają widzowie zostawić, Bartek?
Łapkę w górę.
I co jeszcze?
I komentarz.
A czerwony przycisk jak się Bartek nazywa?
Subskrybuj.
Żeby być na bieżąco. Powtórz.
Z-, zostaw, subskrybuj i zostaw łapkę w górę na bieżąco.
To fajnie. Ja tutaj sobie zamknę bramę.
Ja zaraz do ciebie wrócę.
Dobra. Dobra, widzowie, zasubskrybuj tam mój kanał, żeby być na bieżąco, po to, żeby nie przegapić tego kolejnego odcineczka, ale yy, na Wielkanoc chyba yy, ogarnę yy, chyba yy, nie z tego, yy, nie z tego nagram, a live'a z trzynastki, bo ponieważ jak live'a robię z trzynastki jest płynnie, a z siedemnastki trochę laguje, ale jak będę miał laptopika, to se yy, przełożę. Ładnie. Zasubskrybuj, zasubskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco, żeby y, nie przegapić kolejnego odcinka. Zostaw łapkę w górę, udostępnij film swoim znajomym i dziękuję, że oglądałeś ten film i do zobaczenia, trzymajcie się, harraso! Elo trzy dwa zero, do zobaczenia i wesołych świąt i szczęśliwego jajka. Alleluja i do przodu. Nara.